Dzień dobry, hejka, cześć, witajcie, jestem Kasia, witajcie na kanale fansportu TV. Słuchajcie, zaraz zobaczycie wywiad z Pawłem Jóźwiakiem, ale w tym miejscu na tych kanapach zasiądą też różni ciekawi goście, między innymi zawodnicy gal freakowych, czy to Fame'u, High League'a Prime'u, ale także zawodnicy z różnych federacji sportowych, z KSW, z FEN-u, z Armii, więc jeżeli chcecie widzieć kogoś specjalnego tutaj, to piszcie w komentarzach. Słuchajcie, no i co, zapraszam Was na wywiad, oglądajcie, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, śledźcie nas na bieżąco na naszych różnych portalach, tam macie linki w opisie. I co, lecimy, trzymajcie się. Dzień dobry, hejka, cześć, witajcie, jestem Kasia, a razem ze mną w ekskluzywnym wywiadzie prezes Paweł Jóźwiak. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie, uszanowania.
Dzień dobry. Panie prezesie, ja bym chciała na początku zacząć od tematu oświadczenia, które wydało Fame i High League i krótkiego stanowiska w Pana sprawie, bo też rozmawialiśmy poza kamerami. Oświadczenie pewnie Pan widział.
No wiecie, no powiem tak, no nie chcę się wypowiadać jako pierwszy w tej sprawie, od tego jest Kasjusz, on na pewno obszernie się wypowie. Oświadczenie wszyscy widzieli, zarówno Fame'u, High League'u, jak i nasze. Ja tylko powiem od siebie krótko, że podejście tych dwóch organizacji do wykańczania konkurencji nadaje się do takiego urzędu, który się nazywa UOKiK i na pewno sprawa tam już wkrótce wyląduje, a więcej szczegółów i tak dalej to powie włodarz Federacji Don Kasjo.
Okej, ale jeżeli chodzi o zawodników, którzy zostali ogłoszeni na poprzednich konferencjach i na poprzedniej gali, czyli zusje, Popek, też był Arab oczywiście, to są zawodnicy, którzy pochodzą właśnie z Fame'u. Czy oni zawalczą na tych, w sensie zawalczą na kolejnym Prime, czy jednak...
Tak, nie, wszyscy zawodnicy, wszyscy zawalczą tutaj, nic się nie zmienia. Arab akurat wypadł z choroby na jednej z poprzednich gal, na pewno zawalczy w przyszłym roku, bo teraz ma tam jakieś inne swoje problemy. Nie jest planowane na tą galę listopadową, a to nasza ostatnia gala w tym roku, a jeśli chodzi o Zusę i o Popka, to tutaj nic się nie zmienia, umowy nasze są podpisane i jesteśmy w kontakcie z zawodnikami i tutaj wszystko jest zgodnie z planem.
W porządku, a ewentualne, czy w ogóle prezes widzi jakąś szansę na to, że kiedyś tam pogodzicie się z High League'iem, z Fame'em dogadacie i te wypożyczenia między zawodnikami będą jakieś możliwe, czy raczej nie za bardzo?
No my jesteśmy otwarci, tak? Wcześniej chcieliśmy współpracować z tymi dwiema federacjami, próbowaliśmy wielokrotnie, ale niestety współpraca musi polegać na zasadzie partnerstwa, a nie, że tylko ktoś chce coś od nas i wymaga, a z siebie nie daje nic. No, ale niestety przy każdej próbie wypożyczenia od nich jakiegokolwiek bardziej wartościowego zawodnika słyszeliśmy zawsze nie.
Mhm. A na przykład kogo chcielibyście wypożyczyć, tak, jeżeli możecie powiedzieć?
A to tak nie może działać. No nie chcę wchodzić tutaj w szczegóły, mówię, no ja jestem związany z Federacją Prime, ale nie jestem tutaj osobą, która odpowiada za komunikację, od tego jest Kasjusz, niech on komunikuje, ja gdzieś stoję tutaj z boku, pomagam przy projekcie, ale nie chcę wychodzić przed szereg, także zostawiam tutaj włodarzowi pole do wypowiedzi.
W porządku, ale to zapytam jeszcze prezesa, bo pewnie to też jest prezesa kwestii gdzieś tam. Wy macie jednego zawodnika w Federacji Prime zakontraktowego i to jeszcze na wiele walk, czyli Bagietkę. Gdzieś tam Federacja Fame mówiła, że chciałaby go pozyskać.
Teraz możecie w sumie w jakiś sposób odgryźć troszkę federacji. Będziecie chcieli ewentualnie go wypożyczyć, czy raczej będziecie bronić, że to jest wasz zawodnik, nie ma opcji?
No na tą chwilę, dopóki nic się nie zmieni, to nikomu nie wypożyczymy nikogo. No po prostu musi się zmienić podejście tych dwóch federacji do nas, no bo niestety to jest i takie ruchy to jest po prostu robienie sobie monopolu, a w przypadku koalicji dwóch organizacji przeciwko nam to jest tak zwany duopol.
Okej, czyli sprawę Bagietki już mamy rozwiązaną. A jeszcze chciałam zapytać się ogólnie o pana prezesa relację z Boxdelem, bo wasz konflikt jest tam jakoś tak medialny, też Boxdel ostatnio wydał ten film, ten mokry sen włodarza. Ja bym chciała tak w ogóle dla widzów, którzy w tym nie siedzą i też może trochę dla siebie, w ogóle od czego zaczął się ten wasz konflikt tak naprawdę?
No zaczął się od Grubego, no Gruby mnie zaczął tam wyzywać i tak dalej, że mnie nienawidzi, że mnie nie lubi, że jakby mu Bóg wie co zrobił, a prawda jest taka, że ja mu nic nie zrobiłem, bo raz w życiu go widziałem, wymieniliśmy uścisk dłoni, jak byłem gościem na fejmie i to od cała nasza znajomość.
Mhm.
No tak jak mówiłem wcześniej, Grubasek to jest taka marionetka fejmu, taka małpeczka na sznureczkach, to co mu powiedzą, to zrobi. Za dużo tam w federacji nie ma do powiedzenia, no bo to jest tam zwykłym udziałowcem, jakimś tam mniejszym, który nie podejmuje żadnych decyzji, ani nie ma zbyt wiele do gadania. No i to, co mu tam zarząd mówi, to musi robić. No i tyle. Dostał prykaz, żeby Jóźwiaka grillować w necie i to robił. Tak nie sądzę, żeby prywatnie on coś do mnie miał. No ja też do niego specjalnie nic nie mam. To jest to młody człowiek, który wszedł przebojem w świat show biznesu, zarobił duże pieniądze, no i robi to, co mu podpowiadają starsi wspólnicy. I tak ja to w jakimś stopniu no rozumiem, ale że poprzeginał z pewnymi tekstami do mnie i tak dalej. Ja jestem człowiekiem ze starej gwardii i na pewne rzeczy sobie nie pozwolę. Także mówię, dobrze, że Grubasek w końcu nabrał trochę odwagi, że wyzwał mnie w końcu do tej swojej klatki rzymskiej. Także teraz się skupiam na Najmanie, bo już po walce z Najmanem zobaczymy, co będzie dalej z Grubaskiem, bo na pewno chętnie bym z nim to wyjaśnił po męsku, bo tutaj powiedział parę słów za dużo, bo ja nigdy go w żaden sposób nie obraziłem, tak po chamsku i bezczelnie, jak on, wulgarnie i chętnie z nim to wyjaśnię w męski sposób, w klatce rzymskiej, czy kurde w budce nawet telefonicznej, chociaż do budki by się nie zmieścił, bo jest za gruby, ale widzę, że troszeczkę chudnie, także będziemy tutaj negocjować co i jak, ale mówię to już po walce z Najmanem, bo to jest teraz dla mnie najważniejsze wydarzenie na najbliższe dni, a potem zajmę się Grubaskiem.
Mhm. Mhm. No tak, do tej walki przejdziemy jeszcze zaraz, ale właśnie ewentualny taki pojedynek z Boxdelem w jakiej federacji? Bo pewnie on by był za tym, żeby to było w federacji Fame.
No wiadomo, ja bym był, żeby za Prime, na Prime, ale trzeba znaleźć złoty środek, ale no mówię, nie wychodźmy tutaj za bardzo przedwcześnie, będę tutaj składał jakieś mega deklaracji, bo przede mną pierwsza walka, Gruby, żeby o nim nie mówić, mogę się z niego śmiać, ale już tam w klatce był dwa razy, ja wychodzę pierwszy raz i muszę zobaczyć, jak w ogóle w tym sosie się Będę czuł.
Mhm. Mhm.
Na razie mi się wszystko podoba, fajna przygoda, ale mówię, życie wszystko zweryfikuje, także będę się mądrzyć już po walce.
Jasne. Ale też prezes powiedział, że właśnie on dostał taki gdzieś tam prykaz, żeby właśnie ugrillować pana i federację. No ale gdzieś tam jednak przez to, że on dodaje te tweety, nawet jak była pierwsza gala Prime'u, jak Soroko tam uciekł, napędza ten marketing Prime'u.
Nie, no to fajnie, bo robi nam promocję. No potem już wiem, że był taki moment przed naszą galą, że dostał zakaz mówienia czegokolwiek o Prime, bo przy pierwszej gali bardzo nam pomógł, także Boxdelku, mój kochany grubasku, bardzo Ci dziękuję. Kawał dobrej roboty zrobiłeś przy jedynce. Tam sprzedaliśmy dotychczas najwięcej pay-per-view z wszystkich trzech gal, także trzymam za Ciebie kciuki, żebyś zawsze nam pomagał, tak jak wtedy.
No to Boxdel, dziękujemy.
No.
Ale też zapytam się właśnie, a jeżeli chodzi o tą sprzedaż, bo teraz ta karta walk, no dużo było krytyki ze strony odbiorców, że jest to jedna ze słabszych gal. Ale wy też chyba szykujecie, w sensie jedna była słabsza po to, żeby następna była mocna też, tak?
No, ale to była taka przejściowa gala, nie mieliśmy za dużo mocnych kart na ręku, no ale sprzedaliśmy, także jesteśmy zadowoleni.
No właśnie chciałam o to zapytać.
Wszystko się pospinało, nasze założenia zostały zrealizowane, jeśli chodzi o sprzedaż, także fajnie, teraz skupiamy się na czwórce, która będzie petarda, już to widzę po biletach, bo bilety sprzedają się bardzo, bardzo dobrze, najlepiej w historii. Także sądzę, że ta gala będzie rekordowa pod każdym względem. Ogłosiliśmy już dwa bardzo mocne zestawienia, czy nawet trzy, a jeszcze mamy cały szereg mega fajnych zestawień, gdzie myślę, że wszystkich bardzo, bardzo zaskoczymy i na pewno tutaj ruchy konkurencji nam nie zaszkodzą, bo w Prime 4 będzie petardą.
No też zestawienia same się gdzieś tam obronią. Rozmawiałam z Kasjuszem podczas właśnie ostatniej gali, po gali dosłownie, i powiedział, że Prime 4 to będzie tak jak prezes mówi, petarda, ale jakby coś prezes mógł zdradzić, w sensie będą jakieś na przykład nowe formuły walk, czy na przykład jakieś debiuty mocne.
Nie, będą ciekawe zestawienia, po prostu bardzo ciekawe.
Mhm.
No i te, co już są, tak, to już są takie najgrubsze zestawienia, one są mega ciekawe, aby w końcu main event z prawdziwego zdarzenia, pojedynek dwóch króli, tak?
No tak, to już jest. <laughs>
Król Don Kasjo i król Albanii Popek, bardzo ciekawe starcie. Popek będzie upatrywał tutaj swoje szanse w tym, żeby znokautować Kasjusza. Wiemy, na jakim poziomie bokserskim jest Kasjo, także to będzie bardzo ciekawy pojedynek. Godlewska, Zusje, dwie osoby bardzo medialne, bardzo znane. Zusje bardzo mocno zasięgowa. Godlewska po raz pierwszy poważnie podchodzi do walki. Dla niej to praktycznie można powiedzieć, że jest debiut, bo przed dwiema pierwszymi walkami w ogóle nie trenowała. Teraz trenuje intensywnie i chce pokazać, że ona coś potrafi, a to jest jednak kawał baby i jak się przyłoży, to jednak to jest starcie kobiet i może się tej Zusji, ona będzie mocnym underdogiem, ale może Zusje się postawić.
No tak, a jeżeli chodzi o Godlewską, ona ma kontrakt na jedną walkę, czy na więcej macie plan na nią jakiejś większej federacji?
Nie, tam jest kontrakt na kilka walk.
W porządku, no bo naprawdę można zrobić ciekawe zestawienia z jej osobą.
Nie, no dokładnie tak, dlatego ją wzięliśmy. Ja się bardzo cieszę, że Monia jest z nami.
Mhm. A jeszcze tak trochę wrócę do tego, co prezes powiedział o Boxdelu, że to jest jednak gdzieś tam pionek federacji. Muszę o to zapytać, pewnie jest to gdzieś tam nie na rękę wam, ale też dużo osób mówi o tym, że Kasjusz w ogóle nie ma prawa głosu.
No ale Kasjusz nie jest piątkiem, Kasjusz jest prawdziwym wspólnikiem, nie sugerujmy się KRS-em, bo od tego są umowy powiernicze i powiem tyle, to Ja pomimo, że nie jestem wspólnikiem, ale na miejscu moim wspólnikiem chciałbym mieć status takiego wspólnika, jakim jest Kasjusz, bo Kasjusz ma z nami takiego deala, że naprawdę on ma najlepiej z całego grona właścicielskiego.
No właśnie, to bym chciała wytłumaczyć. W porządku.
Na tą chwilę. Najlepiej ma dlatego, bo jest, oprócz tego, że jest wspólnikiem, jest twarzą i też walczy, czyli Kasjo na ten moment zarabia najwięcej, także wszyscy mogą się mu dokuczać i tak dalej, że słup, nie słup, to niech sobie dokuczają. Mówię, ja chętnie chciałbym być takim słupem jak Kasjo i chętnie bym się z nim zamienił, naprawdę.
No ale właśnie gdzieś tam ludzie mówią, że nie ma tych, nie jest wpisany w KRS-ie, nie ma gdzieś tam prawa głosu, a jeżeli chodzi tak właśnie kuluarowo, on pewnie odpowiada za kartę walk, tak?
Ale słuchajcie, to KRS, KRS, no mnie też nie ma w KRS-ie, a wszyscy twierdzą, że jestem wspólnikiem Fenu, a nie jestem, ja tylko pomagam przy projekcie.
Gdzieś tak było.
W Fenie jakby ktoś przetrzepał KRS, to też jestem tam tylko prezesem, nie mam udziałów, no ale chyba wiadomo, że jest inaczej, to czemu nikt nie powie, że Jóźwiak jest słupem w Fenie, a czemu zarzucają to Kasjuszowi? No wiadomo, że w Fenie nie jestem słupem, bo budowałem tą organizację od samego początku, od wielu, wielu lat, także KRS nie zawsze jest wszystkim, bo od tego są właśnie umowy powiernicze i też są różne sytuacje w życiu, różne deale i tak dalej. Także Kasjo żadnym słupem nie jest. Prime to jest jego dziecko, tworzył je od samego początku, jest mega zaangażowany w projekt, bardzo nam pomaga i wszyscy są z tej współpracy na maksa zadowoleni.
W porządku. Czyli myślę, że ten temat już mamy wyjaśniony. Przechodzimy teraz do pana prezesa i do <laughs> prezesa walki. Najbliższe Wotorę i długo wyczekiwana walka z Marcinem Najmanem. Będzie bity, będzie leżał, będzie płakał?
No to nie ma innego wyjścia, tak musi być. Nie?
No tak, ale jeżeli chodzi o prezesa przygotowania, bo to też jest gdzieś tam ciekawe, prezes wchodzi w ten świat jako zawodnik. Jak to wygląda u prezesa na ten moment?
Nie no fajnie, no zajebista przygoda, naprawdę jestem bardzo zadowolony z tych przygotowań. Pierwszy raz w mojej karierze związanej ze sportu walki przeszedłem te przygotowania od A do Z, takie prawie jak zawodnik, także naprawdę 3 miesiące ciężkiej pracy. Zacząłem się przygotowywać od początku sierpnia, pełno wyrzeczeń, odstawiłem wszelkie używki, imprezy i tak dalej, także czuję się jak nowonarodzony, jak młody Bóg, tak jakbym się troszeczkę cofnął w czasie. O te 20 lat wstecz, jak byłem zawodowym sportowcem, jak byłem tenisistą czy rugbistą. Myślę, że w tych przygotowaniach dałem z siebie wszystko, no może prawie wszystko, bo przez tydzień byłem chory, to też miałem tam jakieś problemy, ale to normalne, czasami to się zdarza. I duży, duży postęp zrobiłem, także no, zrobiłem wszystko, co w mojej mocy. Bardzo chcę wygrać ten pojedynek. Czy to wystarczy na Najmana? Nie wiem. Mam nadzieję, że tak. Umiejętności nie mam zbyt wielkich, ale mam charakter, mam serce do walki, całe życie ten charakter mi pomagał i zamierzam też ten charakter pokazać w klatce. Także Marcina czeka ze mną ciężka przeprawa i mówię, że robię wszystko, żeby ten pojedynek wygrać i chcę go tam rozszarpać na strzępy. Taki jest mój plan.
No ale tym bardziej, że właśnie w te słowa też wierzą buchmacherzy, bo według buchmacherów jest <laughs> prezes faworytem. Widziałam tam dzisiaj kursy.
No też jestem trochę zaskoczony. No, Nie wiem czemu, no jakby nie patrzeć na to, to ja nie biłem się nigdy w klatce, on w tej klatce już był kilkadziesiąt razy, czy w ringu i tak dalej. No, doświadczenie będzie po jego stronie, no ja nie mam żadnego doświadczenia ringowego, no mam te dwie walki jakieś takie pokazowe, chociaż druga mi już trochę coś dało, bo tam Mariusz Wach mnie nie oszczędzał, parę razy mi przypierdolił solidnie, także przez chwilę nawet myślałem, że będę tam znokautowany, ale to też fajnie, bo już poczułem chociaż namiastkę tego, co mnie czeka już w przyszły piątek, także no, naprawdę się cieszę, że Mariusz tak mnie tam troszeczkę obił, bo już chociaż troszeczkę wiem, z czym to się je, nie?
Mhm.
To chociaż troszeczkę.
Ale też właśnie wiadomo, że gameplanu pan nie zdradzi, ale jeżeli chodzi tam,
Gameplan jest prosty, wjeżdżam i rozjeżdżam, będzie leżał, będzie bity, będzie płakał, ja.
no tylko jest jeden problem. Marcin powiedział, że nawet jeżeli będzie pan go chciał obalić, to spotka się pan ze ścianą.
No to spokojnie, no to jak nie będę mógł go obalić, to będę go walił na bęben. <laughs> Jest tam w co uderzać.
No ale też warstwa tłuszczu jest, to wie pan, to tak ciężko będzie się dobić do tej wątroby.
Słuchajcie,
<laughs>
łatwo nie będzie, mówię, ja się nastawiam na wojnę, idę tam, jakby to miał być pojedynek na śmierć i życie, także zamierzam dać z siebie wszystko, nie?
Mhm. A jeżeli chodzi właśnie jeszcze o te jednostki treningowe, to ile razy w tygodniu prezes trenował?
No słuchajcie, trenowałem kurde, bardzo, bardzo dużo, naprawdę praktycznie codziennie. No, jeden dzień wolnego sobie robiłem w niedzielę, też dokładałem sobie 2-3 razy w tygodniu tą drugą jednostkę, żeby robić jakieś cardio, także mówię, ta końcówka to była mega mocna. No już jestem, to może teraz już będę schodził, bo jestem przetrenowany, jestem cały ponaciągany, no troszeczkę przemęczony, no ale nie ma innego wyjścia, ale jestem zadowolony, zrobiłem przedwczoraj sparingi, także z moim stałym sparring partnerem, z Przemkiem, którego serdecznie pozdrawiam i naprawdę było widać, że jest duży progres. Nie? Mówię, że jeszcze dużo mi bardzo brakuje, tak, do tego, co bym chciał umieć, ale wiem, że przez ostatni czas zrobiłem duży postęp i mnie to bardzo cieszy.
A mam jeszcze pytanie odnośnie Marcina Najmana, bo on miał pojedynek z Kasją. Prezes też właśnie jeszcze tak trochę do Prime wracając.
No Kasjo będzie w narożniku, mój narożnik jest mega. Będzie Marcin Naruszka, Igor Kołacin i Don Kasjo, także jakby coś nie daj Boże nie szło, to zaraz wskakuje, mnie wymienia i robi robotę za mnie. Żartuję oczywiście, sam muszę to załatwić, ale narożnik mam bardzo, bardzo mocny, także to też dla mnie będzie dodatkowe wsparcie. W ogóle Kasjo też mi bardzo pomógł. Pojechał specjalnie dla mnie, to zrobił ze mną do Zakopanego, poświęcił swój czas, byliśmy tam prawie cały tydzień, razem boksowaliśmy, chodziliśmy po górach, zmienił mi troszeczkę mental w głowie, także naprawdę bardzo Kasjuszowi chciałem z tego miejsca podziękować, bo dla mnie to wiele znaczy i zrobił to typowo po koleżeńsku dla mnie, także naprawdę jestem mu bardzo wdzięczny.
A to fajne, ale też będzie takie wejście do głowy trochę <laughs> Marcinowi, jak zobaczy go w narożniku. Gdzieś tam, nie?
No na pewno, nie? Ale w ogóle tutaj już to chciałem coś oficjalnie ogłosić, co będzie ogłoszone gdzieś albo jutro, że na gali fen, bo już mamy fen 42 w sobotę i będzie pierwsze takie oficjalne moje face to face w oktagonie z Marcinem.
Mhm. O!
Spojrzymy sobie tam głęboko, głęboko w oczy, także Marcin już mnie zaczyna coraz bardziej drażnić tą pewnością siebie i nie wiem, czy już nie załatwimy tego tam, czy go tam nie pierdolę delikatnie po dole.
No na pewno byłoby to ciekawe jeszcze na rozpromowanie walki jeszcze bardziej. A ja...
Muszę mu już zacząć wchodzić do tej głowy, bo to kurde, lubię Marcina i tak dalej, no ale za bardzo się kozaczy, widzę, że mnie lekceważy, no i trochę przesada, jest zbyt pewny siebie i zamierzam mu pokazać, że się myli z tą pewnością siebie.
Ale uważa prezes, że wasza walka może gdzieś to być jego końcem kariery, jeżeli on z prezesem przegra?
Nie, no, on ostatnio sam powiedział, że on nie jest w stanie skończyć swojej kariery i sam jej nigdy nie skończy, że jemu tylko zdrowie może zakończyć tą karierę, albo ktoś, kto zakończy za niego, nie?
A tak, widziałam, to rzeczywiście.
Ale to mnie akurat rozbawiło, ale to taka jest prawda. No ja na jego miejscu też bym tej kariery nie kończył, bo ludzie chcą oglądać Najmana i wzbudza zainteresowanie, czyli dopóki będzie w stanie się doczłapać do tego ringu, to niech tam wchodzi, dopóki będzie w stanie się skutecznie bronić, żeby oczywiście mu się żadna krzywda nie stała, bo mu tego nie życzę. No wiadomo, teraz ja go prywatnie lubię, kiedyś konflikt był, teraz tego konfliktu nie ma, naprawdę, naprawdę go polubiłem, ale w momencie, kiedy już wejdziemy do tej klatki, to mi się wtedy w głowie mam ułożone, że ja się nie będę bił z tym Najmanem, którego teraz lubię, tylko z tym Najmanem, co wiele lat temu mnie denerwowało, co z siekierą chciałem jechać do Częstochowy, urwać mu głowę i z takim Najmanem będę się mierzył. No a wiadomo, że już teraz im bliżej walki, tym coraz bardziej będę sobie wmawiał, że go jednak nie lubię, bo już będę chciał mu zacząć wchodzić do głowy, także już koniec się głaskania z Marcinem i tak dalej i mówię, niech już ten bój już się zaczyna w sobotę, pierwszy face to face, potem będziemy mieli jeszcze jakieś tam inne konfrontacje na Wotorę, już się zacznie między nami gra psychologiczna. Najpierw muszę go złamać w głowie, a potem już w klatce.
W porządku. A jeśli chodzi jeszcze o Marcina, to widzi prezes szansę, żeby on na przykład był zakontraktowany was w Prime? Bo no, ludzie czekają na ten jego rewanż z Kasjuszem, on gdzieś tam też jakoś...
Nie, no ja bym bardzo chciał, no tutaj problemem jest Kasjusz, no na tą chwilę nie, bo daliśmy mu słowo, że nigdy Najman nie zawalczy. Przecież jakby ta walka odbyła się na Prime, to Kasjo też, to też zdaje sobie z tego sprawę, że to byłby hit i że to by się dużo lepiej sprzedało niż na Wotore, bo Wotore fajna organizacja, ale to nie jest stricte freak fightowa, nie ma tak rozbudowanych narzędzi, żeby aż tak to wypromować, a ludzie się bardzo interesują tym pojedynkiem, także zobaczymy, jak się walka potoczy i tak dalej.
Mhm. No tak. Mhm.
Na pewno bez względu na wynik, no chyba że nie będzie sensu robić rewanżu, ale jeśli będą jakiekolwiek przesłanki do rewanżu, to na pewno ten rewanż chciałbym zrobić na Fenie chociażby, albo może nawet na Prime, no kto wie, no może Kasjusz kiedyś się zmieni, może wszystko się w życiu zmienia, ludzie się kłócą, ludzie się godzą, no ale no, zobaczymy, tak?
No tak.
Teraz na razie nie ma co wychodzić do przodu, cel jest jeden, pokonać Marcina i na tym się skupiam, a potem zobaczymy, co będzie dalej.
Mhm. W porządku. Ja też jeszcze chciałam zapytać, właśnie my pierwszy w ogóle wywiad to był właśnie z prezesem. Wtedy mówiliśmy o tym, gdzie ta walka mogłaby się odbyć. Prezes mówił, że może właśnie na MMAV, może na Fenie. Czemu finalnie nie jest to Fen, a jest to Wotore?
Na VIP nie było opcji, mówiłem, że tam to za duży zwierzyniec, bo to by mi nie pasowało tutaj Wotore, co by nie mówić, to jest to organizacja, gdzie biją sportowcy, tam nie ma żadnych takich cyrków i tak dalej.
Mhm.
Bardzo lubię i szanuję właścicieli. No na Fenie to troszeczkę nie chcieliśmy, no bo to trochę tak głupio, żeby prezes poważnej organizacji robił cyrki, sam robił z siebie frika, no Ale myślę, że przez ten czas to wszystko tak się zmieniło, się tak ten świat sportu walki się zmienił i coraz więcej jest cyfrykowych zestawień, że na dzień dzisiejszy byłoby to możliwe i być może to jest błąd, że to zestawienie nie odbywa się na Fenie, bo może lepiej jakby to było teraz w tym Wrocławiu, co robimy galę pay-per-view i to zestawienie by pociągnęło, tak? Ale najbardziej by to zestawienie zagrzało na Prime i tu się nie ma co oszukiwać, bo to jest absolutny hit dla takiej freakowej organizacji.
No tak.
No nawet patrzę na wyświetlenia Wotore, tak, na ich YouTube'a, to mój trailer z Najmanem miał 3 dni temu już ponad 40 tysięcy wyświetleń. No kurde, my wrzucamy teraz na Fenie, gdzie mamy rozbudowane narzędzia, trailery sportowców i niestety te wyświetlenia są dużo, dużo mniejsze. Nie?
Mhm. Ale właśnie była ta krytyka u was po tym, jak mieszaliście fen razem z frikami, w sensie sportowców z frikami na tej jednej gali.
No tak, ale to przegięliśmy trochę, tak, bo zrobiliśmy pół karty takiej, pół takiej, ale jak na przykład robilibyśmy całą kartę sportową plus jeden freak fight, tak jak kiedyś robiło KSW z Brunejkami i tak dalej, no to fani by nam to wybaczyli. No wtedy był za duży miszmasz i to był jakiś tam błąd, ale mimo wszystko sprzedaż wtedy była rekordowa jak na fen, nie?
No tak, ale krytyka, która też potem była, no też była <laughs> rekordowa.
No tak, ale myślę, że ten jeden pojedynek, akurat mój z Najmanem, wszyscy by fani wybaczyli i nikt by się nie złościł, nie?
No tym bardziej, że Najman jest sportowcem, co by mu nie ujmować gdzieś tam, no jest sportowcem, no tak.
No tak, no dokładnie tak, no był, na pewno był, no bo wiem, teraz on jest freakiem, tak, bo już tak nie może trenować jak kiedyś, bo on też boryka się z kontuzjami i tak dalej. No jakby to był Najman sprzed 10 lat w takiej formie, jak wtedy był, pomimo że przegrywał, ale z kim przegrywał? Z Pudzianami, z Przemkiem Saletą i to też tam w różnych okolicznościach, no to ja bym nie miał z nim żadnych szans. No ja mam tylko szansę dlatego, bo to już jest emeryt.
No tak. Znaczy
Bo ja nie jestem byłym fighterem, no umówmy się, tak? Jestem byłym sportowcem, który przez ostatnią dekadę swojego życia nie prowadził się zbyt dobrze, chodził tylko na siłownię. Dopiero gdzieś tak od 1,5, 2 lat się ogarnąłem dzięki Marcinowi Naruszce i zacząłem coś z sobą robić.
no ale gdzieś tam jednak te jakby chyba się przełoży na siłę w zapasach przynajmniej.
Nie no, ja siłę to mam, także spokojnie, nie?
No, <laughs> dlatego gdzieś tam jednak ten sport trochę prezesowi pomaga. Ale właśnie...
Jak chwycę grubasa, to go wyrzucę z tego tam, z tej wanny wotorowej.
Będziesz latał?
<laughs>
A to tak samo jak mówili, że ten Denis Dałyskin zrobi sobie walkę 5 karów kontra Denis i będzie tak przerzucał przez oktagon.
O, ciekawe, ciekawe.
No dobry pojedynek, ale właśnie jeszcze wracając do fenu, wy będziecie chcieli tak eksperymentować, na przykład właśnie robić całą kartę sportową i na przykład jedno, dwa stawienie freakowe, żeby tą oglądać gdzieś tam podbić, czy nie?
Nie, no generalnie nie chcemy fenu za dużo robić w pay-per-view, no bo to jest ciężkie, tak? Bardziej się skupiamy, żeby to było w otwartej telewizji. Teraz nie mieliśmy wyjścia, stąd taki eksperyment, no ale to zobaczymy, rynek cały czas się zmienia, no teraz sport podupadł, także nie oczekuję, że sprzedamy tą galą zbyt wiele. Na szczęście próg nasz nie jest zbyt wysoki, który musimy osiągnąć, ale to nie chciałbym póki co robić, bo w pay-per-view na razie to friki, kurde, spijają całą śmietankę i tu trzeba robić. No, a sport na razie to bym zostawił na otwartych kanałach. No niestety nie mieliśmy aż tyle licencji na ten rok, a mieliśmy zobowiązania sponsorskie, żeby zrobić 6 gal, stąd taka decyzja, nie inna.
No właśnie słyszałam ten wywiad prezesa chyba z Michałem z In The Cage, no ale widziałam też dużo komentarzy pod tym, że jednak 35 zł, bo chyba taka jest finalnie cena za 40, to jeszcze więcej.
Nie, 40 zł. Słuchajcie, to żeśmy to analizowali i tak dalej.
Wiadomo, że cena 40 zł będą ludzie krytykować, że jak to możliwe, ale już też z drugiej strony nie przesadzajmy, czy 5 zł, czy nawet 10, czy ma takie znaczenie przy dzisiejszej inflacji, przy dzisiejszych cenach 40 zł to jest tak dużo, to jest jedna pizza, tak? Jak ktoś chce obejrzeć galę, to rzadko kiedyś ogląda sam, tylko idą 2-3 osoby, mogą się złożyć, to wychodzi po kilkanaście złotych, to już nie przesadzajmy, no.
No tak, ale jednak gdzieś tam mówili, że jeżeli mają wydać 40 zł na fen, który jest no, organizacją sportową tylko, a gdzieś tam mogą na przykład kupić Viaplay, gdzie jest KSW plus jeszcze Premier League, Bundesliga i tak dalej, z tego co wiem, to wolą gdzieś tam zainwestować w coś takiego.
No dobrze, ale no okej, no ale KSW tego nie sprzedaje w pay-per-view, to jest deal Viaplay.
No tak.
No, jak mi ktoś położy takie pieniądze za opłatę licencyjną, jak ma KSW Viaplay, to nie ma problemu. No to ja też mogę tak robić, tak? Ale tutaj troszeczkę jest inna zabawa, jednak to wszystko kosztuje. Gala Fenu, organizacja takiej gali kosztuje grubo ponad 1 000 000 złotych, to musi w jakiś sposób się zwrócić. No ludzie też to muszą zrozumieć, no nie ma co płakać. 40 zł to nie jest 40 zł te, co 40 zł 3 lata temu. Pamiętajmy, że wszystko się pozmieniało.
Jasne, no tak.
Nie?
Ale właśnie ludziom też chodzi o to, czy nie lepiej...
Ale słuchajcie, na gale freakowe też pay-per-view kosztuje teraz prawie wszędzie 35 zł, w wersji premium kosztuje 40 i jakoś większość subskrypcji jest kupowana premium, czyli po 40 zł.
No.
To już jak ktoś ma kupić, to i tak kupi. Ci, co mają kupić, to nie kupią tego dlatego, bo kosztuje 40, a nie 30. Jak ktoś nie będzie chciał kupić, to nie kupi tego nawet za 20. Jak ktoś będzie chciał kupić, to już te 5 czy 10 zł nie będzie miało znaczenia.
No właśnie gdzieś tam ludzie pisali, czy... Znaczy to było przy jeszcze kiedyś tam wcześniejszych galach Fenu, czy nie lepiej właśnie byłoby robić tańsze pay-per-view, na przykład po 20-25 zł, żeby...
No ale ludzie piszą, bo to patrzą pod względem swojego portfela i ludzie będą zawsze narzekać.
No tak.
My patrzymy z punktu widzenia organizatora i też mamy jakieś słupki, liczymy wiele, ile musimy sprzedać i tak dalej. No i wiemy, że tutaj cena nie gra aż takiej kluczowej roli. Jakby pay-per-view miało kosztować 20 zł albo 100, no to rzeczywiście to już jest jakaś różnica, ale 5 czy 10 zł naprawdę temu, kto ma kupić, to nie czyni żadnej różnicy, jestem o tym przekonany.
Oczywiście, ale tym bardziej, że też...
A dla nas to ma znaczenie przy takich małych ilościach pay-per-view, co się sprzedaje na sport.
Jasne, rozumiem. Ale jeżeli chodzi o Polsat, wy będziecie mieli dalej z nimi umowę licencyjną na następny rok.
Tak, następna gala jest na Polsacie. No tutaj po prostu wyjątkowa taka sytuacja, taka gala ekstra.
No tak, ale to jest ta szósta z kontraktu, który mieliście.
Nie, my musimy zrobić 6 gal.
I zrobiliście już?
Zrobiliśmy 4, ta będzie piąta, ta jest pay-per-view, a szóstą robimy na licencji, mamy 5 licencji.
Aha. Mhm. No tak, ale chodzi mi o...
Szósta będzie w otwartej telewizji w Polsacie.
Dobra, ale kolejne będą jeszcze kontrakt na kolejny ten? Podpisujecie nowy kontrakt?
Nie no, spokojnie, mamy umowę taką, że tak powiem, bardzo, bardzo długą.
Aha. No właśnie to jest fajne, bo też widzowie byli zainteresowani, jak to będzie wyglądało.
Tak, cały czas jesteśmy z Polsatem.
Okej. Przejdziemy do zestawień, które są teraz na fanie pokrótce. Walka wieczoru, czyli Czarek Oleksiejczuk. Jakie daje mu prezes szanse? Bo jednak jeżeli chodzi o rekord w walkach ma mniejszy, no ale szanse chyba gdzieś tam większe.
Nie no, słuchajcie, no rekordy nie walczą.
Czarek to jest zawodnik młodego pokolenia, taka na tą chwilę rośnie na największą gwiazdę Fenu po Mateuszu Rębeckim. On na pewno wyląduje w UFC. Adrian jest dużo bardziej doświadczony od niego. Jak Czarek miał pierwszą walkę, debiutował w MMA, to Adrian już miał 24 walki zawodowe. Aczkolwiek Adrian całe życie walczył w mniejszych wagach, w kategorii piórkowej bądź lekkiej. Dobrze zrobił mu to przejście do półśredniej, ponieważ dawno go nie widziałem tak uśmiechniętego, że nie musi aż tyle zbijać i tak dalej. Ale według mnie tutaj faworytem jednak jest Czarek z uwagi na warunki fizyczne, na poziom, jaki reprezentuje. Aczkolwiek miał ciężką przeprawę z Adrianem i Adrian może się pokusić o niespodziankę, aczkolwiek dla mnie tutaj 60-40 na Czarka.
Rozumiem. A jeżeli chodzi właśnie jeszcze o losy Czarka w Federacji FEN, on jeszcze będzie występował, czy jednak gdzieś już tam ten kontrakt się kończy i pójdzie na przykład właśnie do UFC i tak dalej?
Nie, no kontrakt jest wiążący i tak dalej, ale Czarek ma od początku klauzulę UFC, także jak się o niego upomni UFC, to sobie tam pójdzie, ale moim zdaniem jeszcze on potrzebuje jeszcze z rok co najmniej, żeby tam się dostać, jeszcze stoczyć parę dobrych takich pojedynków.
W porządku. Walka, która wypadła, czyli walka Dominika Zadory. Czy Dominika zobaczymy na następnych galach?
No zobaczymy, no na pewno byśmy chcieli. No teraz pytanie, czy Dominik sobie poradzi z tymi problemami zdrowotnymi, bo tam jest jakiś większy problem, czeka go operacja, także my na pewno chcemy i życzymy mu powrotu do zdrowia.
Okej. No i co, prezesie? Ja myślę, jeszcze chciałam mieć dwa pytania przy okazji Prime'u, ale nie udało nam się, więc teraz to dokończę już tak na koniec. Chciałam zapytać o Jacka Murańskiego, bo on przy pierwszej edycji był jako ta osoba, która tam czytała, czy zapowiadała historię, coś takiego tam, no nie? I mówiło się też dużo, że on wystąpi właśnie ze strachem i tak dalej. Czy w ogóle Jacek gdzieś tam rozmawia z wami na temat jakiegoś kontraktu?
No, jesteśmy cały czas w kontakcie i tak dalej, działamy. Na razie ma kontrakt z Fame'em.
Ale będzie... Mhm.
Chcieliśmy, żeby komentował razem z Tomkiem Majewskim galę. Niestety nie dostał tej zgody, nie mógł komentować. Aczkolwiek z tego co wiem, to jego umowa niedługo się kończy z Fame'em i jesteśmy zainteresowani. Bardzo się lubimy z Jackiem, często się zdwaniamy, także na pewno coś się wydarzy.
No tym bardziej, że prezes jako pierwszy też sprowadził Mateusza do Fenu, potem była Alimasti, więc gdzieś tam też macie te relacje takie fajne.
Nie, no dokładnie tak. No, na pewno jednym i drugim Muranem jesteśmy zainteresowani, cały czas rozmawiamy, także tylko niech te kontrakty tam w jakimś stopniu się skończą czy coś, to na pewno będziemy działać.
Ale walka ze strachem jest możliwa, czy nie za bardzo?
Tam byliśmy z Oświecińskim Tomkiem w kontakcie swego czasu, ale jakoś, że tak powiem, temat gdzieś tam się zakurzył ostatnio, ale Jacek bardzo by chciał z nim się bić, to jest jego wymarzony rywal, także myślę, że jest to realne.
Mhm, dobra. I ostatnia kwestia. Kamerzysta w Prime. Gdzieś tam on od początku był taką osobą, która chyba przez to zbudowała ten zły PR Prime'owi. Ludzie też piszą, żeby cały czas go gdzieś tam...
No tak, ale kamerzysta był naszą na początku największą gwiazdą i pierwsza gala się sprzedała dzięki starciu kamerzysta Kruszwil.
No tak.
Nie było zbyt dużo dostępnych influencerów na rynku, także Musieliśmy na kamerzystę tutaj stawiać.
Ale pytanie, jak już teraz rozwinęliście, czy będziecie z niego rezygnować, żeby gdzieś tam odzyskać to dobre imię, czy zostajecie przy nim?
No nie no, kamerzysta od początku był w federacji, stoczył już dwie walki i na pewno będzie z nim jeszcze współpracować.
Okej, czyli nie bierzecie to pod uwagę komentarzy widzów, którzy jednak nie chcą go już oglądać. W sensie nie chcą, ale robi to ten zasięg.
No jedni, słuchajcie, no jedni nie chcą, drudzy chcą, a trzeci i tak będą oglądać. No niestety to się show biznes rządzi swoimi prawami. Jeśli ktoś wzbudza emocje pozytywne bądź negatywne, to wzbudza też zainteresowanie widzów. No.
Mhm, okej. Mieliście budkę telefoniczną. Widziałam ostatnio w Rosyjskiej Federacji Walki w samochodzie to zapaśnicze, nie wiem, czy prezes widział, że No.
No coś tam widziałem, no.
Będziecie chcieli coś takiego zrobić na Prime może?
Nie, chyba nie. Akurat budka była ciekawa, tylko może troszeczkę mismatch to zestawienie, no ale to też było spowodowane tym, że kamerzysta miał chorą nogę i tak też nie za bardzo chciał się bić z kimś mocniejszym, no to też jestem w stanie go rozumieć, no ale tutaj Lasik się kompletnie nie postawił, to przez to ta walka straciła na atrakcyjności, ale budka jest ciekawa na swój sposób.
Okej, dobra. No to co? To chyba tyle. Przegadaliśmy tematy, które musieliśmy przegadać. To jeszcze co? Zaproszenie na kupowanie pay-per-view?
Dokładnie, także dziękuję za wywiad, pozdrawiam wszystkich kibiców i zapraszam na galę FEN 42 we Wrocławiu, pay-per-view dostępne na stronie fenmma.tv. No i też zapraszam wszystkich, żebyście mi kibicowali podczas mojej walki z Marcinem Najmanem. Obiecuję, że dam z siebie wszystko. Pay-per-view dostępne na stronie Wotore, także bądźcie z nami, oglądajcie, będzie ogień. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, piona, hej.
<laughs> Trzymajcie się. Pa, pa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.